Cześć, cześć! Witaj w specjalnym odcinku, gdzie opowiem więcej na temat planów analizy I T na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Będzie coś dla tych, którzy dopiero chcą wejść do branży I T i zostać analitykami biznesowymi. Będzie też coś dla osób, które potrzebują takiego mocnego kopa i silnego ustandaryzowania, uporządkowania swojej wiedzy analitycznej i też będzie coś z jeszcze innej perspektywy. Dlatego zapraszam Cię do posłuchania planów i odpowiedzenia sobie na pytanie, gdzie być może w tym roku możemy się spotkać i przy jakiej okazji. Mieliśmy planowanie roku, podsumowanie poprzedniego i planowanie roku z zespołem Analiza I T i teraz podzielę się z Tobą naszymi wnioskami, wynikami, naszymi planami, czyli to, co wydarzy się na Analiza I T w tym roku, na co możesz liczyć, gdzie się spotkamy. Zaczynamy od stycznia. W styczniu badanie zarobków i kompetencji analityków biznesowych dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tutaj to badanie już zostało rozpoczęte, już jest, zaczęliśmy. Jest w tym momencie kilkaset osób, które już wzięło udział w tym badaniu. Już tutaj dokładnie sprawdzam, ile osób mamy na pokładzie. W tym momencie zbieramy jeszcze wyniki do połowy marca, więc do połowy lutego, przepraszam, więc jeśli jeszcze nie zdążyłeś, nie zdążyłaś wziąć udziału w tym badaniu, to jeszcze masz szansę, ponieważ raport dla tych osób, które biorą udział w badaniu, jest za darmo. Osoby, które nie wzięły udziału w badaniu, no to jeszcze tutaj będą miały taką możliwość do kupienia, no ale skoro jesteś analitykiem, to też zapraszam do wzięcia udziału. Już tutaj dokładnie Ci mówię, bo ojej, scrolluję, scrolluję, scrolluję. Mamy trzysta pięćdziesiąt siedem osób. Jeszcze przez kolejne gdzieś około dwa tygodnie będziemy zbierali osoby, które biorą udział w badaniu, a później będziemy zabierać się już do szykowania raportu i podsumowania najważniejszych wniosków, najważniejszych liczb dotyczących zarobków, ale też kompetencji analityków, czyli różnych aspektów naszej pracy w Polsce jako analityk biznesowy. Więc to przed nami, to, to, to się właśnie dzieje. No i właśnie, do połowy, do połowy lutego zbieramy te wyniki, później robimy raport. Do tej pory raport za każdym razem zajmował bardzo dużo pracy. Teraz mamy już część zautomatyzowaną, także część raportów, część pytań wygeneruje nam się z automatu, będziemy mogli z tego skorzystać, trochę przyspieszyć tutaj tę pracę, ale też no, pojawiło się trochę nowych pytań w tym badaniu. Zrezygnowaliśmy na pewno z pytań, które sprawdziliśmy już na przestrzeni kilku lat, że one nie przynoszą większej wiedzy na temat tego, skąd się biorą zarobki analityków, czy skąd się bierze satysfakcja z pracy analityków, więc z części zrezygnowaliśmy, próbowaliśmy trochę okroić ten zakres, ale jednocześnie doszedł bardzo ważny aspekt pracy analityków. Do tej pory badaliśmy różne takie aspekty osobowości analityków. To chyba wyszło od poprzedniej edycji dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc pytaliśmy o o typy osobowości, pytaliśmy też o to, jak bardzo jesteś usatysfakcjonowany z pracy pod różnymi kątami. Natomiast w tym roku zrobiłam taki dokładniejszy research i teraz mamy naprawdę fajne narzędzia do mierzenia rodzaju typów osobowości, tutaj w modelu pięcioczynnikowym Wielkiej Piątki, więc jeśli jeszcze nie, tego nie robiłeś, nie robiłaś, to zapraszam do zrobienia sobie badania. No a później przejścia też do badania zarobków i kompetencji analityków, bo będziemy mogli te typy osobowości sobie przełożyć na, na to, jak to wygląda w pracy analityka w branży I T, jeśli chodzi o satysfakcję z pracy, ale też jak to wygląda, jeśli chodzi o zarobki, czyli taką naszą skuteczność w tej pracy. To sobie będziemy badać. Satysfakcję też podzieliłam zgodnie z psychologią biznesu na takie dwa wątki, które często są badane, czyli satysfakcja jako taki czynnik, czy się dobrze tam czujemy w tej pracy, ale jednocześnie poczucie sensu, czyli czy my myślimy, że nasza praca ma sens. Bo czasem może być tak, że doświadczasz dużo trudności, ale mimo wszystko uważasz, że to jest warte tego, bo to ci dużo daje pod kątem właśnie takiego sensu, że czujesz, że ta praca, no okej, musisz się yy, napocić, napracować i tak dalej, ale na koniec dnia naprawdę czujesz, że, że to było coś, coś dobrego, coś ważnego dla ciebie. Więc tutaj jeszcze ten czynnik będziemy badać. Będziemy też badać różnego rodzaju przekonania na temat swojej własnej osoby, czyli takie jedno pytanie, jaka jest Twoja pewność siebie? Znowu zastąpiliśmy już takim sprawdzonym, przebadanym narzędziem w psychologii biznesu i, i pracy, więc tu będziemy mieli naprawdę fajne w tym roku i ciekawe wnioski. Podzielimy się nimi, kiedy ten raport już będzie opracowywany, więc ja sądzę, że coś tak około marca, chociaż pierwsze wnioski będzie już widać wcześniej i będę się starała też nimi dzielić na grupie na Facebooku, bo osoby, które wypełniły ankietę, które wzięły udział w badaniu i zdecydowały się dołączyć na grupie, na grupę na Facebooku, to tam też będą jako pierwsze miały takie już pierwsze przecieki, co z tego badania wynika. No dobra, co jeszcze? To jest w temacie badania zarobków, ale też dwudziestego siódmego stycznia, czyli to już jest za nami, wyszedł odcinek Przygody Przedsiębiorców. No i w tym odcinku rozmawiałam z Adrianem Gorzyckim na temat analizy biznesowej, ale z perspektywy przedsiębiorców, czyli jak to wygląda wykorzystywanie I T przez osoby, które zarządzają firmami i też co można zrobić, żeby to I T nie było tak drogie, żeby wyciągać z tego jak najwięcej wartości. Myślę, że wywiad poszedł fajnie. Było też wiele osób, które, które go obejrzały, wiele osób, które postanowiły się skorzystać dalej z konsultacji. Oczywiście nie obyło się <laughs> bez jakichś małych potyczek, problemów, ale, ale myślę, że ogólnie też to wybrzmiało dla osób, w szczególności z tego środowiska przedsiębiorców, że I T nie musi być wcale aż takie drogie, że ważna jest ta rola analityka biznesowego, czy w ogóle kompetencje analityczne, takie podstawowe pytania, które powinniśmy sobie stawiać. I nawet jeśli gdzieś do mnie to bezpośrednio nie dotrze, to mam nadzieję, że Wy również gdzieś tam Pośrednio, albo może właśnie bezpośrednio, ale Wy z kolei będziecie doświadczać tego, że już ludzie coraz więcej wiedzą na temat analizy biznesowej, że dostajecie zlecenia już nie z takimi klientami, którzy są bardzo nieświadomi, ale z tymi, którzy rozumieją podstawowe założenia, wiedzą, czego mogą od Was jako analityków oczekiwać. I tego Wam życzę. Jeśli się tak zdarzy, to koniecznie tutaj dawajcie znać, będzie mi bardzo miło. Więc tutaj jeśli chodzi o przedsiębiorców i teraz tak, jest to pewien, yy, pewna próba kolejnej nogi biznesowej. Jeśli ta próba się powiedzie, to być może, nie wiadomo, ale być może będzie taka sytuacja, że będę poszukiwała też osoby, która będzie ze mną współpracowała przy konkretnych projektach dla konkretnych klientów. Więc tutaj z Twojej strony, jeśli miałbyś czy miałabyś ochotę dołączyć do naszego zespołu Analiza I T w charakterze takiego konsultanta, analityka biznesowego dla klientów, no to y, widzę tutaj taką furtkę, która się otwiera, czy ona się otworzy na pewno, to zobaczymy jeszcze za jakiś czas. Co jeszcze nas czeka tutaj na początku roku? Więc w pierwszym kwartale chciałabym też wystartować z takim wyzwaniem, takim konkursem dla analityków biznesowych, stworzyć serię materiałów na, na YouTubie, która będzie przeprowadzała przez poszczególne kroki, jak spowodować, że analiza biznesowa w Twojej firmie wejdzie na wyższy poziom. I Ty będziesz tutaj bohaterem tego wyzwania, ponieważ to w firmach, w zespołach, czy jeśli pracujesz sam, sama jako analityk biznesowy, to może to Ty pociągniesz ten temat i wprowadzisz tą swoją firmę na wyższy poziom. Natomiast zobaczymy na końcu tego wyzwania, czy ktoś przeszedł przez te siedem czy dziesięć kroków, czy faktycznie wykorzystał tę, tę wiedzę zawartą w odcinkach i jakie ma rezultaty. Osoba, która pochwali się najlepszymi, najciekawszymi rezultatami, wygra tutaj to wyzwanie. Będzie też specjalna nagroda w konkursie, dlatego będę zachęcała serdecznie do tego. Na przełomie lutego i marca pojawi się duża kampania we współpracy z naszym partnerem, która będzie dotyczyła tego, żeby szerzyć informacje na temat analizy biznesowej. Po części będzie to dla analityków biznesowych, szczególnie dla tych bardziej zaawansowanych na poziomie mida czy seniora, żeby się zastanowić, jak jeszcze mogą się rozwinąć, jakie na przykład nowe też trendy pojawiają się w pracy analityka biznesowego. Czyli tutaj już trochę będziemy wyciągać takich najważniejszych smaczków z badania zarobków. I będą też materiały z kolei dla firm, czyli z perspektywy osób, które zatrudniają analityków biznesowych, ale też tych, którzy zarządzają firmą czy, czy działem I T, na przykład po to, żeby tego analityka biznesowego umieścić jak najlepiej we współpracy z pozostałymi innymi rolami. Więc takie tutaj gdzieś tematy będziemy poruszać na różne sposoby, także jak to się mówi, nadstawiaj uszu i zobaczysz tutaj, jak ta kampania pójdzie. I, i mam nadzieję tutaj, że też wiele ciekawych treści z tego wyniknie.
Na przełomie lutego i marca, być może tutaj będę też występowała w je-, na jednym spotkaniu, na jednym evencie organizowanym przez jedną z firm, ale też otwartą, ale też ten event będzie otwarty dla, dla innych. Tutaj w Trójmieście. Zobaczymy jeszcze, jak tutaj te daty się zgrają, natomiast chęci są, zobaczymy jeszcze, jak, jak z kalendarzami się to zgra. Ale być może właśnie w Trójmieście będziemy mieli okazję na przełomie lutego i marca się spotkać. No i tutaj dochodzimy do dużego momentu, ponieważ chcę opowiedzieć Tobie o programie, który wymyśliliśmy w tym roku, który jeszcze nigdy nie miał miejsca, ponieważ y, zorientowałam się, kiedyś miałam takie marzenie, że y, żeby może stworzyć coś na zasadzie takich studiów podyplomowych dla analityków biznesowych, czyli żeby naprawdę kompleksowo opowiedzieć o wszystkich aspektach bardzo ważnych, tych najważniejszych w pracy analityka biznesowego. No i zorientowałam się, że już na, na platformie Analiza I T jest ponad dziesięć takich większych kursów, więc praktycznie można by nimi wykorzystać tutaj, po, wykorzystać je do tego, żeby zagospodarować wszystkie miesiące w roku, nie licząc przerwy wak- wakacyjnej. Więc dziesięć miesięcy, dziesięć kursów, dziesięć tematów to jest taka propozycja z, z mojej strony na takie bardzo kompleksowe, na taki bardzo kompleksowy program, który faktycznie przygotuje, usystematyzuje wiedzę z analizy biznesowej. Ostatnio napisał do mnie Michał i się pytał, co on ma zrobić, żeby być takim analitykiem, żeby sobie poradził w każdej sytuacji, żeby miał tą wiedzę, te narzędzia, jak sobie to ma zbudować. No to rozmawialiśmy tutaj o pakiecie, y, y, o pakiecie All In, czyli ten najbardziej taki, y, ten najbardziej rozłożysty, który zawiera wszystkie kursy analizy I T, to mówiliśmy o tym. Tam są kursy w wersji online, ale wierzę, że dla wielu z Was to jest opcja, którą chcielibyście jeszcze poszerzać, dlatego też ten program roczny Full B A V I P będzie się opierał także na tym, że w jednym miesiącu przerabiasz kurs, a później wykonujesz zadania. Później jeszcze omawiamy te zadania na spotkaniu grupowym, gdzie wyciągamy takie najważniejsze rzeczy, o których warto pamiętać, jakich błędów unikać. Więc z jednej strony masz cały miesiąc, więc to jest dość dużo czasu w tym celu, żeby sobie te materiały przerobić we własnym tempie, ale jednocześnie jest ten termin, który jednak Cię trzyma w tym, żeby tę pracę wykonywać, a nie gdzieś tam ją odłożyć i zapomnieć. Więc jednocześnie motywujemy się wspólnie, no i jest też cała grupa, którą naprawdę poznajesz. W tym programie wyróżnikiem jest to też, że po pierwsze robimy zadania, po drugie widzimy się co miesiąc na konkretnych webinarach, ale o, w programie jest osiemdziesiąt godzin lekcji wideo, ale to rozkładamy na cały rok, więc nie ma co się gdzieś tam tym przestraszać. Dalej spotykamy się właśnie na żywo, czyli start programu jest w Warszawie, później też dołączasz do, do takiej małej grupy osób, które, którą możesz poznać na żywo i, i ci inni analitycy idą z Tobą razem tym programem. No i w tym czasie tego roku przerabiasz te kursy, masz przerwę wakacyjną, ja też mam przerwę wakacyjną, więc lipiec, sierpień zostawiamy sobie na to, żeby mieć trochę spokoju. Przerabiamy te kursy w dowolnym tempie, później też realizujemy zadania, wysyłasz do mnie, dostajesz informację zwrotną i wprowadzasz poprawki. Co miesiąc spotykamy się w grupie, omawiamy rezultaty i trzy razy widzimy się na żywo, czyli start i koniec w Warszawie, a w czerwcu widzimy się w Trójmieście, kiedy będzie ciepło, możemy gdzieś tam iść nad morze i, i w takich przyjemniejszych okolicznościach też sobie o analizie dalej porozmawiać. No i będzie też jedna godzina takiej indywidualnej rozmowy do omówienia Twoich celów, Twoich wyzwań, więc tutaj coś takiego. Więc z jednej strony rodzina jest zadowolona, bo nie jest tak, że wyjeżdżasz i ciągle Cię nie ma, ale z drugiej strony też masz to takie spotkanie z żywymi ludźmi ze mną i, i możemy wspólnie tą Twoją, tą Twoją analizę tutaj rozwijać, te Twoje umiejętności. Ten program wygląda tak, że jeśli chcesz wejść na takim pełnym wypasie i być kompleksowo przygotowanym z całej analizy biznesowej, jednocześnie mieć takie bardzo, bardzo mocne wsparcie, to ja mam takie dosłownie trzy miejsca na trzy osoby, żeby tak mocne tutaj wsparcie dostarczyć, czyli to, to są indywidualne spotkania, jedna godzina w tygodniu. Trzy osoby dam radę, więcej nie dam rady, więc to jest taka propozycja najbardziej wypasiona. Program Full B A V I P, tutaj mamy dwadzieścia miejsc i dwadzieścia osób będzie mogło wziąć udział w tym programie. No ale jeśli to akurat nie jest dla Ciebie półka cenowa, no to zapraszam Cię też do, do pakietu All In, który zawiera również wszystkie kursy, które również możesz przerabiać sobie w podobnym tempie, ale wtedy już nie ma właśnie tego limitu, że tylko dwadzieścia osób i masz te kursy online, więc tutaj nie, nie sprawdzamy zadań, nie spotykamy się. Taki jest plan. A jeśli chodzi o rozłożenie w czasie, to tutaj w połowie marca zaczynamy ten program, widzimy się na żywo w Warszawie, a w kwietniu mamy kurs, gdzie tutaj mam ten plan? O, w kwietniu mamy. W marcu zaczynamy od zawodu analityk, w, w kwietniu lecimy przez kurs adeptów i specjalistów. Mamy też w czerwcu, około, około czerwca będzie ta analiza w siedmiu krokach. Później mamy przerwę wakacyjną, lipiec, sierpień, we wrześniu jest E C B A, czyli BABOK Guide i przygotowanie do, do egzaminu. Jeśli masz ochotę podejść, to, to już dodatkowa kwestia, ale przygotowanie i poznanie BABOK Guide tutaj jak najbardziej.
Dalej mamy w wrzesień, październik, czyli w październiku jest C P O A, czyli analiza biznesowa w ujęciu produktowym, w produkcie cyfrowym. Jedna z moich ulubionych perspektyw, myślę, że obecnie bardzo ważna. W listopadzie mamy procesy biznesowe i tutaj jeszcze mm, też na pewno pojawi się rozszerzenie delikatne tego kursu. W grudniu jest U M L, a z kolei w styczniu i lutym kolejnego roku czeka Cię jeszcze analityka danych biznesowych i, i uzasadnienie biznesowe, business case. Więc myślę, że po takim programie naprawdę będziesz od A do Z przeczołgany, przeczołgana z analizy biznesowej i świetnie sobie poradzisz w wielu różnych wyzwaniach, w wielu różnych sytuacjach. Więc jeśli Ciebie interesuje taki program, no to śledź tutaj informacje, bo już niebawem będziemy uruchamiać nabór. Jeśli chcesz do mentoringu, to tam są trzy miejsca. Jeśli do, do tego programu Full B A V I P, tam będzie miejsc około dwudziestu, czyli jedna grupa, więc tutaj czuwaj, <laughs> jeśli chodzi o, o zapisy i, i ja serdecznie zapraszam. W marcu będzie też szczególna oferta dla osób, które jeszcze nie są analitykami, ale myślą o tym, żeby wejść do branży I T, więc tutaj będzie takie spotkanie, szkolenie pod hasłem Wejdź do branży I T i zostań analitykiem biznesowym. Czyli to jest dla tych osób, które myślą o przekwalifikowaniu się, ale jeszcze sobie dokładnie na te pytania nie odpowiedziały. To spotkanie będzie wyjątkowe pod tym względem, że będzie na żywo, spotykamy się w Warszawie, więc prawdopodobnie bardziej wygodnie dla, dla wielu z Was. Tutaj widzimy się cały dzień, szesnastego marca od dziewiątej do siedemnastej. Tutaj będzie to naprawdę spotkanie upakowane informacjami. Będziemy mówić o tym, jak wygląda, jak wygląda, jak wygląda branża I T w Polsce, czyli statystyki, trendy, perspektywy, kultura pracy, czyli wszystko to, co chcesz wiedzieć, a co jest jakieś takie być może odległe do, dla Ciebie, bo, bo nie masz jeszcze tutaj doświadczenia w takiej pracy. Powiemy też sobie o pracy zdalnej z I T, o różnych stanowiskach w I T, czyli kto się czym zajmuje i czy Ty na pewno chcesz być analitykiem biznesowym, a być może testerem, a być może kierownikiem projektu, a może U X designerem, więc o tych niuansach, różnych rolach i kto co robi, czym się zajmuje i być może są jakieś takie predyspozycje, które Tobie podpowiedzą, że jednak to będzie inna rola dla Ciebie. To o tym też będzie. Będzie też o tym, co robi ten analityk biznesowy w takim codziennym życiu, jak wygląda ten dzień pracy. Później też o rynku analityków w Polsce, czyli o zarobkach, o warunkach pracy, o umiejętnościach, jakie analityk powinien mieć, czy warto się przekwalifikować, więc tutaj też możesz porównać swój obecny poziom życia do tego, co zdarza się innym osobom, kiedy one wchodzą do branży I T. Będziemy też sprawdzać, czy na pewno chcesz być analitykiem, czyli porozmawiamy sobie o blaskach i o cieniach tej pracy, o różnych trudnościach, tak żeby być po prostu szczerym i otwartym i żebyś wiedział, wiedziała, na co się piszesz. Później też, czy Ty się nadajesz na analityka, czyli różne Twoje zasoby, predyspozycje. Zrobimy tutaj sobie różnego rodzaju badania czy testy. Ja tutaj też studiuję dodatkowo psychologię, więc od razu sobie poćwiczymy różne rzeczy. Później też powiemy, Jak przygotować C V i LinkedIn analityka, bo jeśli zdecydujesz się na tę ścieżkę, no to jak się do tego przygotować, jak przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej analityka biznesowego, o tym też sobie powiemy, a później, bo wierzę, że możesz mieć jeszcze innego rodzaju pytania, więc tutaj też czeka na końcu tego spotkania panel pytań i odpowiedzi, na którym poruszymy no już dowolnie wybrane przez Ciebie tematy. Więc to spotkanie na żywo serdecznie zapraszam, żeby wziąć w nim udział, więc być może spotkamy się w, w marcu w Warszawie. Bezpośrednio tutaj na, na takim spotkaniu na żywo. Tutaj też śledź komunikaty, bo niedługo będziemy wysyłać zaproszenia na to spotkanie. No dobra, co tutaj jeszcze czeka nas dalej? Myślę, że około kwietnia, około kwietnia, maja możemy kończyć to wyzwanie Ulepsz analizę, ulepszamy analizę w firmie, więc te osoby, które podejmą się tego wyzwania, które wykonają zadania, które potem podzielą się tym, jakie rezultaty widać po stronie ich firmy, to tutaj jedna osoba, prawdopodobnie czy grupa, czy, czy firma, czy zespół wygra ten konkurs, więc jestem sama ciekawa, jakie tutaj rezultaty będziecie mieli. W tym roku też planuję przygotować jeden nowy kurs. Ten kurs będzie dotyczył zwinnej analizy, czyli tutaj związane to będzie z zarządzaniem backlogiem, z user story, z user story mapping i tak dalej. Różne techniki, które na pewno przy pracy w zespole zwinnym bardzo się przydadzą. To jest totalna podstawa naszej pracy. Jednocześnie widzę, że wiele osób jeszcze nie ma tej podstawy i na pewno ona się tutaj bardzo przyda i myślę, że też to będzie takie ważne uzupełnienie całego tego programu i całego tego portfela kursów, które są w tym momencie. W czerwcu analiza w siedmiu krokach. Przy tej okazji myślę, że zrobimy też sobie takie szkolenie stacjonarne, więc jeśli masz ochotę tutaj wziąć udział w tym kursie analiza w siedmiu krokach, to możesz też czekać na czerwiec, bo w czerwcu spotkamy się na żywo i będą tutaj, będzie to takie szkolenie stacjonarne przeprowadzone łącznie z warsztatami, więc tam i spotkasz innych ludzi i my się spotkamy na żywo, więc to dodatkowo taka propozycja. I podobnie też spotkanie na żywo będzie w temacie E C B A, czyli Entry Certificate in Business Analysis, czyli to jest poznawanie BABOK Guide na, na takim już konkrecie, na takim poziomie osób, które niekoniecznie jeszcze mają jakieś doświadczenie w pracy analityka biznesowego, ale chciałyby już te dobre praktyki tutaj sobie poznać. Więc tutaj też prawdopodobnie takie szkolenie stacjonarne będzie również. No i co jeszcze? A propos procesów biznesowych, warto by było tutaj dołożyć jeszcze element, czy pogłębić element event stormingu. On już jest częścią kursu Procesy biznesowe, tak samo jak procesy biznesowe w B P M N, czy procesy biznesowe w, w ujęciu Value Stream Mapping, ale ten event storming, mimo tego, że on tam już się pojawił, to chciałabym go w tym roku jeszcze pogłębić. No i tak wyglądają tutaj plany z grubsza na ten rok. Daj znać, czy znajdujesz tutaj coś dla siebie, czy jest może jakiś temat, który w szczególny sposób Ciebie interesuje. Jeśli zostawisz komentarze, to to będzie też informacja zwrotna dla mnie, bo ja często zastanawiam się i próbuję gdzieś tam wyczytywać, czy robić różnego rodzaju ankiety, żeby wiedzieć, na czym Tobie zależy, co, co Ty chcesz, czego potrzebujesz nauczyć się w tym roku, czy też właśnie jakich kompetencji Tobie jeszcze brakuje, jak jeszcze inaczej, na inne sposoby mogę Tobie pomóc. Więc jeśli nie znalazłeś tutaj propozycji dla siebie w planach na ten rok, to koniecznie daj znać w komentarzu, ale jeśli znalazłeś, to oczywiście też do tego zachęcam, napisz gdzie i kiedy, przy jakiej okazji się spotkamy. Dzięki serdecznie za wysłuchanie tego odcinka specjalnego na temat planów analiza I T na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. No i co? Widzimy się przy najbliższej okazji, mam nadzieję, i na pewno też w kolejnych materiałach. Także trzymaj się, cześć, dobrego dnia.